Siemaneczko widzowie, jestem Piteroo, a to jest odcinek z Farminga 22, szukanie gospodarstwa. Nowa seria. Zostawiajcie łapki, jak będzie 10 łapek pod tym filmem, to będzie kolejny odcinek. I żebyście nie pominęli każdego odcinka, żadnego odcinka, to subujcie z czerwonego przycisku subskrybuj, będzie szary. A nowa seria się nazywa Od starości do nowości. Jedziemy teraz szukać gospodarstwa. Nic nie jedzie, kierunkowskaz. Jedyneczka. Wyruszamy. Jedziemy. Dobra, dwójeczką. Trochę szybciej. Tu jakieś widzowie pola. Może jakąś by gospodarkę opuszczoną jakąś wziąć. Auta, dzisiaj jest taki ruch, że co chwilę jeżdżą auta, widzowie. O, tu jest jakaś dróżka, skręcimy w nią. Dobra, wrzucimy jedyneczkę, widzowie. Jedziemy. Tu są jakieś pola, prawiony las. Tu chyba gospy nie ma, ale coś tam widzę. Pojedziemy jeszcze wolniutko, bo nie wiem, co to jest. Gospa chyba. Jakaś, nie wiem, jakaś opuszczona czy co? Jak auta przyjadą. Dobra, nasza kolej. Dobra, dwójeczka. Tak. Czekajcie, zobaczcie. Tu jest jakaś gospa. Gospodarstwo gdzieś. Las. Dobra, zawrócimy. Pojedziemy na to gospodarstwo. Tu jest jakieś, ale nie, rower kogoś. Nie, tu ktoś już musi mieszkać. Bo już wszystko jest tak ładnie odnowione, to już ktoś musi mieszkać. Dobra, widzowie. Też skręcamy w tą dróżeczkę. Ta dróżeczka tu, tu. Ło, jak skręciliśmy, dobra. Teraz wsteczny. Albo nie, zawrócimy tak, po prostu na polu. Zawracamy, zawracamy, zawracamy.
To jest akurat... Tu można zakręcić, bo tu jest ściernisko. Nie jest tak źle. O, stop, widzowie, bo tu jest ruch. Trzeba się zatrzymać. Tu jest najgorzej, bo drzewka. Przez drzewka nie widać. Nie będziemy na chama, widzowie, wyjeżdżali, ale byśmy mogli ruszyć. Wow, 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 widzowie. Jakbyśmy wyruszyli szybko, to normalnie w auto byśmy przywalili jakieś. Dobra, niech sobie przejedzie. A, to tutaj skręca, no to okej. Niech skręca, jedziemy. Jedziemy właśnie zobaczyć, widzowie, tą gospodarkę, bo ciekawi mnie bardzo ta gospodarka. Tu jest, a nie, tu nie ma wjazdu, dobra, jedziemy dalej, prosto. Jedziemy, zakręcik. Tu jest, widzowie. Tu. Skręcamy. Jedziemy. Czekaj, widzowie, poczekajcie. Jedziemy jedyneczką. Staniemy tu, widzowie. Ty, widzowie, zobaczcie. Furtka otwarta, dobra, gasimy. Nie wiem, trochę na cudze, nie wiem, czy to jest opuszczone, czy cudze podwórko, ale wchodzimy. Tu jest widać jakaś drabina, to, ale to już w kolejnych odcinkach będziemy. Latarką poświecimy. O, stare. No, więc widzicie, widzowie, studnia też musi być. To w kolejnych odcinkach otworzymy garaż. Jak mówię, 10 łapek będzie pod tym odcinkiem, to otwieramy tą stodołę. Dokładnie tą, co mignę światłami, latareczką. Później w kolejnych odcinkach tą, później tam. Zależy jak będziecie. Dobra, musimy przeskoczyć. Jo! Dobra. Wejdę po schodach. Tu tak względem nic nie ma, widzowie. Tu jest gdzieś betonem zrobione. Białym. Zobaczymy, podskoczymy. Czy tam coś jest? Nic nie widać, przepraszam.
Tu płot, wszystko. No, przeskakujemy. Przejdziemy się, widzowie. Sarna, o, ucieka. Przejdziemy się, widzowie. O, drzewa tu jakieś leżą. Pole uschnięte. O, zobaczcie. I tu myśmy mieli, tu jest strumyk, nie? Widzowie. No i później jakbyśmy kupili, jakbyśmy tu zamieszkali, to byśmy kupili beczkę i później się byśmy rozbudowali ten teren i byśmy kupili później krowy, byśmy zarobili. A na razie mamy, już wam pokazuję, mamy 36 164 dolary i 15:01 kwiecień. No więc widzowie, powiem wam, podoba mi się ta gospodarka. Drzwi zamknięte, nie da się. Powiem wam, że ja by to przejął. Ja bym tą gospodarkę przejął. Bo gdyby ktoś tu był, to by już nas wygonił. Chyba ona jest opuszczona. Mamy kosiarkę, to jednak widzowie, mamy kosiarkę, nie? To w następnym odcinku, jutro o tej samej godzinie, przed 19 weźmiemy, widzowie, będziemy kosić kosiarką zarośnięte. Na przykład na podwórku tu, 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 wszędzie. Najbardziej, wiecie, pobiegniemy tam delikatnie. Ło. Aż zdyszałem się. Tu, bo tu zobaczcie, tu jest zarośnięte bardzo. I powoli jakbyśmy to skosili w jutrzejszym odcinku, jakbyście zostawili tu 10-5 łapek, to też będzie odcinek. Nawet 4. I widzowie, widzicie. Rejestracja. No więc gospodarka jak gospodarka. Tu jest jakiś rów delikatny. Tu leżą te drzewa. Tu mnie te drzewa gdzieś niepokoją. Nie wiem, czy z tego terenu ktoś musiał gdzieś brać. Bo kompletnie nie wiem, widzowie. O, przejdziemy się tutaj. Jest jeziorko. Biegniemy trochę, bo szkoda czasu. No, fajnie. Tam my jechaliśmy.
Fajne. Fajnie, fajnie. Fajny teren. Ja by tu został. Ło, spinamy się. Dobra. Ja by tu został. No i widzowie, ja by tu został. Przejął tą gospodarkę, jutro skosił. Na kolejnym odcinku skosił. No bo tutaj wygląda ta gospodarka na opuszczoną, ale ładna jest. Całkiem nie jest zniszczona. Zadbana. Okna też, wszystko. Tylko wiecie, ten dom jest jakby niezadbany. Ten. Tu. On, ten dom jest niezadbany. Ten jest akurat zadbany. Przez szybę coś widać? Nie widać, żeby ktoś tam... A, pobiegnijmy, bo jeszcze wam tego nie pokazałem. Ło. Przeskakujemy. Patrzcie. Ktoś tu na pewno był. W tyłek możemy wziąć. Podstaweczkę. No i co tu jest? Miotka i do podlewania kwiatków. No, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. I subujcie kanał, jeśli nie chcecie pominąć odcinków. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, widzowie. Pa!